No właśnie na tej głowie, czyli tam też trzy piętra, wynajęty przez Bill Gates w czasie olimpiady. A teraz jest jedyny siedmiogwiazdowy hotel w Chinach. Siedmiogwiazdowy. Czyli już tam mamy taki smok betonowy, a tutaj według tego planu, tutaj znowu drugi smok wodny. Bo smok jest w Chinach jest symbolem cesarza, również teraz bardziej smok reprezentuje Chińczyków, bo my jesteśmy potomkami smoka po prostu. A w tej chwili zobaczymy dwa główne obiekty sportowe. Tu stadion, czyli Ptasie Gniazdo, a tam bliżej dalej jest taki niebieski budynek, czyli pływalnia, zwany jako kostką wodną.
豆主要生长在印度、泰国的一些佛教国家寺庙周围的热带雨林中。平安豆是一种长藤植物的果实，纯天然野生，可以药用，其外壳坚硬，可与琥珀相媲美。
Ono jest od północnej strony jeziora Kunming, nazywane jest Wzgórzem Długowieczności. Tutaj bardzo często ta nazwa będzie się pojawiać. Długowieczność, szczęście, harmonia. I ono powstało właśnie z ziemi i głazów wydobytych przy wykopaniu tych jezior. Na tym wzgórzu widać taką bardzo wysoką, charakterystyczną budowlę. To jest pagoda.
好想唱情歌，看最美的烟火，在城市中飘过，我心为爱颤抖。曾经的风雨中，我爱上了寂寞，要我月的心动。
Miały symbolizować oświecenie umysłu. A woda w tej złotej rzece miała znaczenie, miała podwójne znaczenie. Z jednej strony rytualne, takie jakby magiczne, ponieważ to wejście jest od strony południowej. Jest to strona kojarzona z gorącem, z męską dynastią Yang, ale również
你换来是好难受，恨你情难收。不知道你决定要分手，何必装作好难受？想看透你的心。